Na tę zagwozdkę ministra finansów
Co tak naprawdę Państwowa Komisja Wyborcza ma na myśli?
Jakie pytanie pan
odpowiedź przyszła dość szybko. Przewodniczący P K W w opublikowanym piśmie do ministra chce, by ten niezwłocznie wskazał, na jakiej podstawie prawnej wnioskuje o wykładnię uchwały komisji.
Ta sprawa jest bardzo jasna. P K W nie może umywać rąk. Ona jest tutaj od decydowania.
Minister finansów chce jasno wiedzieć, czy wypłacić pieniądze PiSowi, czy nie, bo według niego przyjęta przez P K W uchwała jest wewnętrznie sprzeczna.
To nie jest opinia tylko moja, to jest opinia szeregu największych autorytetów prawnych.
Szef P K W po raz kolejny przywołuje kodeks wyborczy, zgodnie z którym jeśli Sąd Najwyższy uzna skargę Komitetu Wyborczego, P K W musi niezwłocznie przyjąć sprawozdanie finansowe właśnie tego komitetu. Jak sam zaznacza, to co jest jasne, nie podlega interpretacji.
Panie ministrze, jest odpowiedź.
To teraz już zapisy w praktyce. Jak bardzo wszystko w tej sprawie jest jasne.
Zadaniem Państwowej Komisji Wyborczej nie jest kwestia przyjęcia, czy istnieje orzeczenie Sądu Najwyższego, czy też nie istnieje.
Problem w tym, że P K W zmieniło decyzję właśnie na podstawie takiego orzeczenia.
Ta izba jest całkowicie legalna.
Bo w pierwszej uchwale sama P K W nakazała, by pieniędzy PiSowi nie wypłacać.
Myślę, że ucieczka od odpowiedzialności, tak?
Teraz zdaje się zostawiać sobie ewentualną prawną furtkę, szczególnie w obliczu takich zapowiedzi.
Minister Domański sam, łamiąc prawo, ściągnął na siebie odpowiedzialność. Oczywiście po upadku rządu Donalda Tuska.
I taką decyzję szef P K W zdaje się wciąż podtrzymywać.
Dla mnie sprawa się zakończyła po podjęciu uchwały trzydziestego grudnia.
To, to siłą rzeczy będzie musiał ją otworzyć, jeżeli jest dla niego zamknięta.
A na ten moment zamknięcie jej w wydaniu przewodniczącego P K W wygląda tak.
Gdyby ta uchwała była niejasna, to nie wyszłoby pismo z Państwowej Komisji Wyborczej.
I to już ten sam przewodniczący o tej samej uchwale.
Ja sądzę, że wszyscy na każdy swój sposób rozumie treść tej uchwały.
Koalicja rządząca oczekuje, że P K W zbierze się jeszcze raz w pełnym składzie i wyda rekomendację ministrowi.
Minister, w tym minister finansów, żeby podjąć decyzję o wydawaniu pieniędzy publicznych, musi mieć jasną i jednoznaczną podstawę prawną.
Z drugiej PiS liczy na to, że w tej sprawie nie zmieni się nic.
Opiera się naciskom ze strony rządu koalicji trzynastego grudnia, więc spodziewam się, że dalej będzie stał na straży prawa.
Po odpowiedzi sędziego Marciniaka ruch jest teoretycznie po stronie ministra.
Ten ping-pong rozpoczęła Państwowa Komisja Wyborcza, a nie minister.
Kto rozpoczął, zdania pewnie są podzielone. Na pewno trudno wskazać kogoś, kto będzie chciał go zakończyć. Barbara Sobska, T V N dwadzieścia cztery.